Tekst manny na 13 października. Ja ci pokażę wiarę z moich uczynków. Jakuba rozdział 2 werset 18. Komentarz parauzyjny. Chociaż lud Boży obecnego wieku nie powinien być sądzony na podstawie uczynków, ale na podstawie wiary, uczynki są potrzebne. Przez uczynki okazujemy swoją wiarę, a dzięki Bogu, niedoskonałe uczynki mogą dowieść lojalności naszych intencji, woli. Jeśli nasze uczynki demonstrują Panu szczerość naszej wiary, taka wiara będzie się nadawała do przyjęcia przez Niego, a my zostaniemy uznani za doskonałych i dostąpimy udziału w Królestwie oraz we wszystkich wielkich i cennych rzeczach, które Pan przygotował dla tych, którzy Go miłują nie tylko słowem, ale także uczynkami, dla tych, którzy uczynkami swojego życia usiłują pokazać, zademonstrować swoją miłość. Reprint numer 3317. Komentarz epifaniczny. Wiara nie polega wyłącznie na uwierzeniu w zrozumiałe stwierdzenia, chociaż wymaga takiego uwierzenia jako podstawy. Musi być całkowicie przekonana co do rzeczy, w którą wierzy, musi uczynić ją swoją własną i działać zgodnie z nią. Taka wiara jest żywą mocą pobudzającą myśli, motywy, słowa i czyny. Prawdziwa wiara uwidoczni się więc w uczynkach, a jeśli ich nie ma, słusznie można wątpić w obecność prawdziwej wiary. Przez odpowiednie uczynki okazujmy zatem, że posiadamy wiarę oświecającą, usprawiedliwiającą, uświęcającą i wyzwalającą, gdyż w Jezusie Chrystusie skuteczna jest tylko wiara działająca przez miłość. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, SNPD. Ewangelia Mateusza rozdział 5 werset 16. Tak niech i wasze światło świeci wobec ludzi, by mogli zobaczyć wasze szlachetne czyny i oddać chwałę waszemu Ojcu w niebie. Rozdział 7 wersety od 16 do 18 i 20. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbierają winogrona z cierni albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje piękne owoce, ale bezużyteczne drzewo wydaje złe owoce. Dobre drzewo nie jest w stanie wydawać złych owoców, ani bezużyteczne drzewo wydawać pięknych owoców. A zatem poznacie ich po ich owocach.
Ewangelia Jana rozdział 13 werset 38. Jezus odpowiedział, położysz za mnie swoją duszę? Ręczę i zapewniam cię, zanim zapieje kogut, 3 razy się mnie wyprzesz. Rozdział 15 wersety 5 i 8. Ja jestem winoroślą, wy pędami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje obfity owoc, bo beze mnie nie jesteście w stanie nic uczynić. Przez to uwielbiony będzie mój Ojciec, byście przynieśli obfity owoc i okazali się moimi uczniami. Galatów rozdział 5 werset 6. Gdyż w Chrystusie Jezusie ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, ale wiara, która wyraża się przez miłość. Jakuba rozdział 1 werset 27. Bogobojność czysta i nieskazitelna u Boga i Ojca jest tym, troszczyć się o sieroty i wdowy w ich ucisku, i pozostawać niesplamionym przez świat. Rozdział 2 wersety 17 i od 19 do 26. Tak i wiara, jeśli nie ma uczynków, martwa jest sama w sobie. Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Pięknie czynisz, demony również wierzą i drżą. Chcesz zaś poznać, pusty człowieku, że wiara bez uczynków jest bezużyteczna? Czyż Abraham, nasz ojciec, nie z uczynków został usprawiedliwiony, gdy ofiarował na ołtarzu swego syna Izaaka? Widzisz, że wiara współdziałała z jego uczynkami i z uczynków wiara została uczyniona doskonałą. I wypełniło się pismo, które mówi, Abraham zaś uwierzył Bogu i zostało mu to policzone jako sprawiedliwość, i został nazwany przyjacielem Boga. Widzicie, że człowiek zostaje usprawiedliwiony z uczynków, a nie jedynie z wiary. A podobnie i Rahab, nierządnica, czy nie z uczynków została usprawiedliwiona, gdy przyjęła posłów i wypuściła inną drogą? Bo jak ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa. Rozdział 3 werset 13. Kto mądry i uczony między wami? Niech dokaże ze szlachetnego postępowania czynów swoich w łagodności i mądrości. Pierwsza Mojżeszowa rozdział 22 wersety 9 i 12. A gdy przyszli na to miejsce, o którym powiedział mu Bóg, zbudował tam Abraham ołtarz i ułożył drewno. Potem związał swego syna Izaaka i położył go na ołtarzu na drewnie.
I powiedział: nie podnoś swej ręki na chłopca i nie czyń mu nic, bo teraz wiem, że ty boisz się Boga i nie odmówiłeś mi swego syna, swego jedynaka. Rozdział 15 werset 6. Wówczas uwierzył Panu, a on poczytał mu to za sprawiedliwość. Rzymian rozdział 4 werset 3. Bo co mówi Pismo? Abraham uwierzył Bogu i poczytano mu to za sprawiedliwość. Galatów rozdział 3 werset 6. Tak jak Abraham uwierzył Bogu i poczytano mu to za sprawiedliwość. Rozdział 6 wersety 9 i 10. Czynić zaś szlachetnie nie ustawajmy, gdyż w swoim czasie żąć będziemy nieznużeni. W takim więc razie, na ile mamy czas, czyńmy dobro względem wszystkich, a najbardziej względem domowników wiary. Filipensów rozdział 2 wersety 12 i 13. Dlatego, moi ukochani, tak jak zawsze byliście posłuszni, nie tylko w mojej obecności, lecz jeszcze bardziej teraz, pod moją nieobecność, z bojaźnią i drżeniem pełnijcie swoje zbawienie, gdyż to Bóg jest tym, który sprawia w was chcenie i wykonanie ze względu na dobrą wolę. Tytusa rozdział 3 werset 14. Niech zaś i nasi uczą się przodować w zaspokajaniu pilnych potrzeb, aby nie byli bezowocni. Żydów cały rozdział 11. Wiara natomiast jest podstawą spełnienia się tego wszystkiego, co jest treścią nadziei, przekonaniem o prawdziwości rzeczy niewidzialnych. Ze względu na taką wiarę starsi ludu otrzymali dobre świadectwo. Dzięki wierze pojmujemy, że wszystko, co istnieje w czasie i przestrzeni, zostało ukształtowane słowem Boga, także to, co widzimy, nie powstało z rzeczy widzialnych. Dzięki wierze Abel złożył Bogu cenniejszą ofiarę niż Kain, przez którą otrzymał świadectwo, że jest sprawiedliwy, gdy Bóg poświadczył jego dary, i dzięki niej, choć umarł, wciąż przemawia. Dzięki wierze został przeniesiony Henoch, tak że nie oglądał śmierci i nie znaleziono go, gdyż przeniósł go Bóg. Przed przeniesieniem bowiem otrzymał świadectwo, że podoba się Bogu, bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przychodzi do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i wynagradza tych, którzy Go poszukują.
Dzięki wierze Noe, ostrzeżony o tym, czego jeszcze nie widziano, przejęty przestrogą, zbudował arkę dla ocalenia swego domu, przez nią potępił świat i stał się dziedzicem sprawiedliwości według wiary. Dzięki wierze Abraham usłuchał wezwania, aby wyjść do miejsca, które miał objąć w dziedzictwo, i wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Dzięki wierze zamieszkał jako cudzoziemiec w ziemi obiecanej, na obczyźnie, żyjąc pod namiotami z Izaakiem i Jakubem, współdziedzicami tej samej obietnicy. Czekał bowiem na miasto o stałych fundamentach, którego architektem i wykonawcą jest Bóg. Dzięki wierze również sama Sara, niepłodna, otrzymała, i to pomimo podeszłego wieku, moc poczęcia, gdyż uznała tego, który dał obietnicę, za godnego zaufania. Dlatego też od jednego, i to obumarłego, pochodzi niezliczoność niczym gwiazdy na niebie w wielości i jak piasek na brzegu morskim. Ci wszyscy poumierali w wierze, nie otrzymali tego, co głosiły obietnice, lecz z daleka zobaczyli je i przywitali, i wyznali, że są gośćmi i przechodniami na ziemi. Ci bowiem, którzy tak mówią, okazują, że szukają ojczyzny. I jeśli by im chodziło o tę, z której wyszli, mieli czas do niej wrócić. Tymczasem oni spragnieni są lepszej, to jest niebieskiej. Dlatego Bóg nie wstydzi się ich, być nazywany ich Bogiem, przygotował im bowiem miasto. Dzięki wierze Abraham, poddawany próbie, przyniósł na ofiarę Izaaka i ofiarował jednorodzonego, on, który otrzymał obietnicę, i, do którego powiedziano, od Izaaka nazwane będzie twoje nasienie, licząc na to, że Bóg ma moc wskrzeszać nawet umarłych, skąd go też, mówiąc obrazowo, odzyskał. Dzięki wierze i w związku z tym, co miało nastąpić, Izaak pobłogosławił Jakuba i Ezawa. Dzięki wierze umierający Jakub pobłogosławił każdemu z synów Józefa i pokłonił się, wsparty o wierzchołek swojej laski. Dzięki wierze konający Józef wspomniał o wyjściu synów Izraela i wydał polecenia dotyczące swoich kości.
Dzięki wierze Mojżesz był przez 3 miesiące po narodzeniu ukrywany przez swoich rodziców, widzieli bowiem, że dziecko jest piękne, i nie przestraszyli się rozkazu króla. Dzięki wierze Mojżesz, kiedy dorósł, odmówił nazywania się synem córki faraona, i wolał raczej współcierpieć z ludem Bożym, niż zażywać przemijającej rozkoszy grzechu, uznając hańbę Chrystusową za większe bogactwo niż skarby Egiptu, kierował bowiem oczy na zapłatę. Dzięki wierze opuścił Egipt, nieprzestraszony gniewem króla, trzymał się bowiem niewidzialnego tak, jak gdyby go widział. Dzięki wierze obchodził Paschę i dokonał pokropienia krwią, aby nie dotknął ich ten, który zabijał pierworodne. Dzięki wierze przeszli przez Morze Czerwone jak po suchej ziemi, a gdy Egipcjanie podjęli tę próbę, potonęli. Dzięki wierze runęły mury Jerycha, okrążane przez 7 dni. Dzięki wierze Rahab, nierządnica, nie zginęła razem z niewiernymi, gdyż przyjaźnie przyjęła zwiadowców. I co mam jeszcze powiedzieć? Zabrakłoby mi bowiem czasu na opowiadanie o Gedeonie, Baraku, Samsonie, Jeftem, Dawidzie i Samuelu, i o prorokach, którzy dzięki wierze pokonali królestwa, zaprowadzili sprawiedliwość, doczekali spełnienia obietnic, zamknęli paszczę lwom, zgasili moc ognia, uniknęli ostrza miecza, umocnieni wydźwignęli się z niemocy, stali się mężni na wojnie, zmusili do odwrotu obce wojska. Kobiety otrzymały swoich zmarłych przez wskrzeszenie, inni natomiast zostali zamęczeni, nie przyjąwszy uwolnienia, aby dostąpić lepszego zmartwychwstania. Drudzy z kolei przeszli próbę zniewag i biczowań, a ponadto kajdan i więzienia, byli kamienowani, przerzynani, pomarli przez ścięcie mieczem, błąkali się w owczych, w kozich skórach, wynędzniali, uciskani, poniewierani, ci, których świat nie był godzien, tułali się po pustkowiach i górach, po jaskiniach i rozpadlinach ziemi. I ci wszyscy, którzy z powodu wiary otrzymali dobre świadectwo, nie otrzymali tego, co głosiła obietnica, gdyż Bóg ze względu na nas przewidział coś lepszego, tak by oni, bez nas nie zostali doprowadzeni do celu.
1 Jana rozdział 2 werset 6. Kto mówi, że w nim mieszka, powinien sam tak postępować, jak on postępował. Objawienie rozdział 2 werset 19. Wiem o Twoich czynach, o miłości, wierze, służbie i o Twojej wytrwałości, i o Twoich czynach ostatnich, lepszych od początkowych. Pieśni 196, 198, 34, 4, 114, 125, 78. Wiersze Brzasku, 9, Nieczynów naszych. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5892. Ja ci pokażę wiarę z moich uczynków. Jakuba rozdział 2 werset 18. Pytania, czy w tym tygodniu przez uczynki okazałam prawdziwość mojej wiary? Jak? Jaki był ich skutek?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.